Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Agrokultura w trasie. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Polic w województwie wielkopolskim na gospodarstwie państwa Rusinów, którzy wraz z trzema córkami prowadzą gospodarstwo nastawione na produkcję mleka. Stado liczy obecnie 130 sztuk krów dojnych, ale jednak nie z nimi będziemy dzisiaj rozmawiać, tylko z Mateuszem, który wykonuje korekcję racic. Jesteście ciekawi, co to jest i jak to wygląda? Zapraszam do oglądania.
Cześć, nazywam się Mateusz Urycki, zajmuję się korekcją racic i witajcie w moim świecie. Z zawodu jestem technikiem weterynarii, zajmuję się korekcją racic od jakichś 5 lat. Wcześniej pracowałem w terenie jako technik weterynarii, robiłem tam wszystko i z potrzeby terenu, z tego, że tych kulawych krów było coraz więcej, zająłem się korekcją racic, no i tak to się potoczyło. Korekcja racic to bardzo niszowy zawód w Polsce, jest nas niewielu, ale jest to bardzo ważny element, jeśli chodzi o wydajność i stan zdrowia racic u krów.
Mówisz, że korekcja racic jest bardzo potrzebna, ale dlaczego? Jak to wpływa na stado, na wydajność, na to wszystko?
Przede wszystkim my jako korektorzy nadajemy kształt i profil racicy jak najbardziej naturalny, taki jak powinien być, odpowiednio do danej sztuki, do danej racicy. Nadajemy odpowiedni kształt, co daje nam możliwość tego, że te krowy będą czuły się pewniej na oborze, lepiej podchodziły do stołu paszowego, wypracują sobie lepszą pozycję w stadzie, więc będą pewniejsze, a wydajność nam wzrośnie.
I jak często powinniśmy wykonywać taką korekcję?
Przyjmujemy to takie co 6 miesięcy całego stada, przy bardzo wydajnych stadach, kiedy chcemy naprawdę już mieć 100% pewności, że tych kulawych krów nie będzie, to jest to co 4 miesiące.
Takie podstawowe pytanie, czy krowy to boli? Jak wykonujesz całą tą korekcję?
Nie, samo ścięcie rogu racicowego jest bezbolesne, nie jest on unerwiony. Co innego opracowywanie wrzodu, schorzenia, ale tutaj bardziej ściągamy ten martwy róg, otwieramy to schorzenie, żebyśmy mogli nałożyć opatrunek, wyczyścić, zdezynfekować i po prostu opracować to w czysty sposób.
Jakich schorzeń jest najwięcej?
Największe schorzenie w Polsce i myślę, że na świecie to choroba Mortellaro, czyli zapalenie skóry między piętkami.
Czym to jest wywołane?
Brak higieny, brak systematycznej kąpieli racic i takie zapalenie skóry może się nam pojawić.
A jak zapobiegać występowaniu tych chorób?
Przede wszystkim systematyczna korekcja. My jako korektorzy takie schorzenia czyścimy i nakładamy na to opatrunki, a rolnik może przez częste wymieniane ściółki, czyszczenie ruszt, higienę na oborze oraz przez systematyczną kąpiel racic zmniejszyć to występowanie tego zapalenia skóry.
Taką teorię już mamy, może pokażesz nam to w praktyce.
Oczywiście, zapraszam.
Od czego zaczynacie i jak to wygląda?
Mamy poskrom. Poskrom jest Anka, w pełni hydrauliczny i w pełni bezpieczny dla krowy. Myślę, że to jeden z najlepszych poskromów w Europie. Mamy przednią bramkę, która zamyka nam krowę. Zatrzaskuje nam przede wszystkim kark. Tutaj mamy głowę krowy. Druga sprawa to pasy. Pas piersiowy i pas przedwymieniowy, który podnosi nam delikatnie krowę, żebyśmy mogli podnieść wszystkie nogi do góry. Mamy uchwyty do nóg, ale to już bym musiał Wam pokazać na krowie, bo swojej ręki nie dam. Mamy pas. Każda noga łapie się na pas, delikatnie do góry i to stabilizuje nam nogę do korekcji. Ja teraz mam bezpośredni dostęp do niej, przycinam sobie ją, modeluję. Mam też wgląd do szpary między piętkami. Jedna krowa czeka w poczekalni, druga już jest robiona w poskromie, a w końcu mamy 3 do 4 krów, które sobie spokojnie naganiamy w takim systemie. Wszystkie sztuki mamy w aplikacji CGEN Korekcja. Coś nam tam śpiewa. Wszystkie sztuki mamy w aplikacji CGEN Korekcja. Wchodzimy sobie w klientów. Gospodarstwo, jedno z najlepszych, Marian Rusin, Polic 1. Nowa wizyta. Wyszukaj. Patrzę na kolczyki u sztuki. Kolczyk, dodaję ją i widzę wszystkie wizyty, na których byłem. Mam wgląd, czy były jakieś schorzenia, wrzody, ropnie, cokolwiek. 180 dni temu u mnie. No i działamy z korekcją. Jeśli będzie jakiś wrzód, ropień, to sobie to bez problemu zaznaczymy. Hodowca, ja i federacja mają do tego wgląd, więc jest to bardzo wygodne i dla mnie, i dla hodowcy. Dobra, no to działamy, co? Mamy 180 dni od ostatniej korekcji. Przede wszystkim zbieram grubość podeszwy, zmniejszam ją do 0,5-0,7 cm i skracam także długość całego palca, czyli skracam czubek palca, żeby nadać ten kąt 45 do 55 stopni. Myślę, żebym raczej tutaj celował w tą 50, 45 stopni względem podeszwy. Zaraz Wam ten kąt pokażę. Mamy taki znacznik. Widzicie, chcemy, żeby ten kąt podeszwy był 45 stopni. Ten już tutaj nam delikatnie uciekł, jak widzicie. Skrócimy sobie palec, ściągniemy podeszwę, będzie ona mniejsza, palec będzie krótszy i myślę, że ten 45 stopni ten kąt uzyskamy.
Modeluję też rowek przyśrodkowy, co pozwoli nam na oczyszczanie racicy z odchodów, z jakichś zanieczyszczeń i też równomierne rozłożenie ciśnienia w podeszwie. Musi być ona wyprofilowana. Racica się opiera głównie na zewnętrznych częściach, więc ten rowek przyśrodkowy będzie nam fajnie oczyszczał tą racicę. No i zaraz test, czy dałem radę uzyskać ten kąt 45 stopni. No myślę, że jest w porządku. Tak wygląda to w większości przypadków. Oczywiście nie u wszystkich sztuk jestem w stanie ten kąt 45 stopni uzyskać. Mamy jakieś zmiany w ścięgnach, więzadłach, jakieś zmiany po schorzeniach, po jakichś ropniach. Ta racica będzie nam uciekać do góry, ten środek ciężkości będzie przesunięty bardziej na piętkę, więc możecie zauważyć, że ta racica będzie szła do góry i te palce będą się zadzierać do przodu. Więc wtedy też musimy to korygować i dostosować się do danej sztuki, żeby było jej wygodnie, bo chodzi o to, żeby ona się czuła pewnie na oborze, a wtedy będzie z tego mleko. W ciągu godziny jesteśmy w stanie zrobić średnio jakieś 20-15 krów. Zależy wszystko od długości racic, od tego, ile pracy mam przy danej krowie, a jeśli są to jakieś schorzenia, wrzody lub ropnie, to ten czas się wydłuża, wiadomo, troszeczkę, a jak muszę nagrać TikToka, no to już w ogóle przeciąga się znacznie. I sztukę właśnie po korekcji, jeśli wszystko jest w porządku, po prostu wypuszczamy. Fajnie by było, jakby od razu szła do stołu paszowego, do poidła. Dobra, Asia, wrzucamy cię na głęboką wodę. Powiedzmy, prowizorycznie nie będziemy już czekać, aż trafimy kulawą sztukę, bo mamy zdrowe, fajne stado, więc nie ma sensu, ale podkleimy sobie blok. Mamy wrzut, pół podeszwy wyciąłem, ty musisz podkleić blok. Jak działa blok, już ci tłumaczę. Podklejamy blok na zdrowy palec, czyli sztuka będzie opierać się tylko na tym lewym palcu zewnętrznym. Chory palec będzie w powietrzu, co pozwala nam na to, że ten palec będzie się szybciej goił, krowa nie będzie na nim pracować, szybciej nam się zregeneruje, dojdzie do zdrowia, no i tak właśnie działa blok. Coś takiego, jakbyś miała kulę, nie wiem, powiedzmy problem z prawą nogą, dostajesz kulę na rękę. Ale tutaj kuli nie damy, ale mamy fajne bloki, więc sobie zadziałamy. Musimy podeszwę podgrzać, nic się krowie nie dzieje. Racica jest naprawdę niesamowicie wytrzymała i spokojnie na takie temperatury jest odporna. Podgrzewamy podeszwę, żeby nam lepiej złapał klej. Podgrzewamy podeszwę i podgrzewamy blok. Trzymaj bloczek, podkleimy go w ten sposób, dobra?
Dobra.
Dobra. Jest ciepło, więc szybko nam zwiąże. No dawaj. Delikatnie, dobra. Odczekamy parę sekund i spróbujesz go zerwać. Zobaczymy, jak mocno trzyma.
No jak mocno trzyma, to raczej nie dam rady.
Ale myślę, że dasz radę. Postaramy się to zrobić. Jak nie, to będziemy go ścinać. Tak robię zawsze ze studentami. To jest frajda dla nich i zaraz sobie zrobimy opatrunek. No myślę, że klej już złapał. Złap go tutaj mocno przy piętce i spróbuj go zerwać.
O. Jeszcze powinien odczekać, złapałby naprawdę na kamień i by nie puścił, nie? Jeśli mamy duży palec, zdrowy, to fajnie będzie trzymał. Dobra, druga sprawa. Powiedzmy, mamy zapalenie między piętkami. Najpierw sobie go umyjemy, dostaniesz wiadro z wodą. Śmiało, szoruj.
Dzisiaj przechodzę kurs. Mam go umyć, tak?
Śmiało tu myj, szoruj. Mocno internet lubi czyste racice, pamiętaj. Oni zawsze są w szoku, że racice są po prostu brudne. Repidermą, psikaj śmiało. Mocno w szparze, samej szparze. Dobra, elegancko. Gaza, masz bandaż, zostaw sobie zapas. I musisz zrobić tak jakby wiązanie z dwóch stron, żeby nam się to fajnie trzymało. Między palcami dajesz i zrób sobie bazę u góry dwa razy, tak? I od dołu dawaj jeden palec. Możesz w ten sposób, tak, nie, może być od góry. Tylko o.
Dobra.
Fajnie, dawaj na drugą stronę.
I od spodu drugi?
Może być od spodu. Wysoko, wysoko, żeby nam opatrunek nie zjechał, bo to jest wstyd, jak przy rolniku spada opatrunek, źle to wygląda. Musi się trzymać, śmiało. I tak naprzemiennie, naprzemiennie i kończ na bazę. Kończ bazę dookoła. Możesz tu jeszcze przejechać i żeby ci i starczyło. Dobra, śmiało, śmiało, mocno, mocno. I delikatnie możesz zawiązać, żeby nam opatrunek nie spadł. Dobra, jest gitara. No, napęk. Ja te końcóweczki tak dla estetyki odcinam zawsze. Paluszek nam wchodzi bez problemu. Opatrunek 5-6 dni i ściągamy.
Okej.
Opatrunek jest fajny, bo oddycha, a w środku będziemy mieć sucho, rana się będzie zasuszać i naprawdę fajnie to działa. Opatrunek zdejmiemy, bo sztuka jest zdrowa, więc nie ma sensu.
Wspominałeś wcześniej, że bardzo ważna przy korekcji, jak wpuszczacie krowy do maszyny, jest poczekalnia, w której właśnie znajdujemy. Dlaczego?
Właśnie dlatego, żeby ten stres dla krów był jak najmniejszy podczas korekcji. Sama korekcja jest dla krowy stresująca i tutaj nie jesteśmy nic w stanie zrobić. Możemy ją robić po prostu jak najszybciej, żeby trwała jak najkrócej i ten stres był jak najmniejszy. Ale samo naganianie i ustawienie się na oborze jest bardzo ważne, ponieważ nam to ulepsza naszą pracę, płynniej ta praca wygląda, lepiej dla oka, nawet dla zwykłego Kowalskiego wygląda, że ta praca jest przyjemna, te krowy się nie męczą i jest po prostu ciszej, wygodniej, milej na oborze. I o to nam chodzi, żebyśmy my podczas korekcji byli jak najmniej zauważeni, a to, czy my byliśmy, czy nie, to widać właśnie w mleku na koniec dnia. Więc staramy się, żeby te krowy jak najdelikatniej przeszły przez tą korekcję. I dlatego właśnie tworzymy takie kojce. Pierwszy problem jest taki, że gnamy krowy na wprost do nas. Bardzo krowy tego nie lubią, krowy uwielbiają wchodzić z zakrętu, zawijać się, zawracać, lubią się kręcić, a tutaj idą na wprost, czyli widzą nas przez całą korekcję, całe stado widzi nas cały czas, hałasujemy przy nich, nie jesteśmy schowani za murem, tylko stoimy razem w jednym kojcu. To jest pierwszy problem. Drugi problem, że jest tu dość szeroko, ale my chcemy to jakoś fajnie wykorzystać, czyli nie robimy zwykłego lejka i nie gnamy, że tak powiem, na siłę do przodu, tylko puścimy sobie trzy krówki tutaj w mały kojec, zobaczycie, że te krowy mają stół paszowy, mają dostęp do paszy cały czas.
Są praktycznie z boku poskromu, ale one czują się jakby tak wygodniej, bezpieczniej. Krowy uwielbiają zawracać. Jak kiedy ja wegnam je tutaj do końca, to będę je naganiał do poczekalni po bramkach, po tych lub przy ganku paszowym i ta krowa będzie myślała, że zawraca. A tak naprawdę trafi do nas, do poczekalni po ściance. Jest to przyjemniejsze, wygodniejsze, żadnego szarpania i staramy się te krowy naganiać, że tak powiem, jak najdelikatniej, żeby ona odczuła to jak najmniej. Mamy trzy krówki, one mają dość dużo luzu. Zawsze musisz pamiętać o tym, że łatwiej steruje się małą grupą krów niż wielką.
Tak.
Więc to, że mój pracownik nachodzi się 3 razy więcej, to potem plusuje tym, że płynnie wygląda ta praca, nie ma przestoju i nie ma po prostu tego naganiania takiego siłowego. Nagnam sobie jedną. Dalej, no, dalej, dalej, dalej. Domykamy trochę poczekalnię, brameczkę, delikatnie. I myślę, że to fajnie, miło to wygląda, no nie? Sprawniej to idzie. Wystarczy po prostu dobry układ bramek, krowa zawija i jest poczekalnia.
Na pewno z takiego stada byłoby gorzej nagnać je.
No na pewno jedną sztukę wyrwi stamtąd tutaj, to jest po prostu wielkie zamieszanie. Tamte sobie stoją, jedzą, te mają dostęp do paszy, akurat na tej hali możemy to fajnie pokazać. Czego brakuje na pewno w polskim rolnictwie, to przede wszystkim właśnie układu obór i projektu tego, żeby te krowy chodziły swobodnie i sympatycznie. To spróbujesz z kolejną. Spróbuj ją nagnać w tą stronę, ona już idzie ci po bramkach. Śmiało, śmiało, zamykaj ją.
Dalej.
Zamykaj, zamykaj. Ta jest szalona, dobra. I dawaj.
Dalej.
Śmiało, śmiało, pyk. Praktycznie, no bez słów myślę, nie? Myślę, że Asia jako cowboy możesz robić karierę.
Sam tą całą wiedzę, którą zdobyłeś, przekazujesz też innym, prowadząc wykłady. Powiedz nam trochę o tym.
Wyszło to z jakiejś inicjatywy oczywiście uczniów, studentów. Oni sami mnie zapraszają gdzieś tam, widząc mnie czy na Facebooku, czy na TikToku, czy tam na Instagramie. I no ja zawsze tutaj podkreślam i myślę, że cały ten materiał też trzeba chyba zaznaczyć wielkim nawiasem, że ja żadnym wykładowcą i doktorem nie jestem, więc jestem tylko technikiem weterynarii. To wszystko, co wiem, wychodzi z terenu, z autopsji, no i gdzieś tam ze szkoleń, z różnych rozmów z kolegami bardziej doświadczonymi w terenie, od których czerpię wiedzę i po prostu przykład. A jeżdżenie do studentów, może nie nazwałbym to nauką korekcji, tylko myślę, że mogą posmakować, jak to wygląda, nie? I pokazać im, jakie to jest ważne, jakie istotne i żeby tego po prostu nie olewać, nie odrzucać tego gdzieś w kąt tej korekcji, bo zdrowe stado, wydajne stado to dobra korekcja również.
Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas, za to, że przerwaliśmy Ci trochę pracę, pokazałeś nam, jak to wygląda od podszewki i że jest to naprawdę bardzo ważne. Dziękuję Ci, nie przeszkadzamy w pracy. Do zobaczenia.
Ja również dziękuję, wszystkiego dobrego. A, i pamiętaj, krowa kuleje, mleko się nie leje.
Okej, pamiętajcie.
Jak widzicie, korekcja racic jest bardzo ważna, ale jest to tak naprawdę jedna z wielu nieoczywistych rzeczy, o którą muszą dbać hodowcy zwierząt, zwłaszcza hodowcy bydła. Bo przecież sama hodowla to nie tylko karmienie, dojenie, czy po prostu doglądanie stada. Jeśli chcecie poznać więcej takich tajników pracy na gospodarstwie, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, a tymczasem do zobaczenia na trasie.